Takie zdjęcia mogą odjąć mowę, ale nagrania dźwięku bywają jeszcze straszniejsze.
You know, there are sounds to accidents that are just so distinctive.
Odgłos wypadku jest bardzo charakterystyczny.
To hear the crackling of the metal, the cars overturning, the screeching, it is horrible.
Trzask zderzenia. Dźwięk dartych blach. To straszne. Do jednego z największych karamboli w historii Teksasu doszło rankiem jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Fort Worth na wiodącym na południe pasie autostrady I trzydzieści pięć.
The thing about it is, it's just the rate of speed.
Problemem była prędkość.
These vehicles are going so fast, the collisions are so violent, that if you're on this side of the highway and you're looking at that, you just know that these people are just sitting ducks.
Pojazdy jechały tak szybko, a zderzenia były tak gwałtowne, że ludzie w kabinach byli praktycznie bez szans.
Look at the speed of how this eighteen-wheeler goes and crashes into several other cars in front of it.
Widzicie, jak pędzi ten ciągnik z naczepą i jak wbija się w stojący na pasie zator?
Can you imagine? You just get into this accident.
Wyobraźcie sobie, że tam jesteście.
You don't know whether to get out of your car or just stay put.
Nie wiadomo, czy uciekać, czy lepiej zostać w samochodzie, a rozbitych aut przybywa.
And you just got cars piling up and piling up and piling up and piling up.
It's terrifying 'cause you don't know when the next car is gonna come and hit, the next pickup truck, the next semi-truck is coming.
To koszmar, bo nie wiadomo, kiedy uderzy następny samochód i jak będzie duży. Wszystko zaczęło się na estakadzie, na której przez półtorej doby temperatura nawierzchni oscylowała w okolicy zera. Efektem była gołoledź.
It is just the thinnest, razor thin coating of ice, tenth of an inch or less is all it took for these vehicles to all lose control.
Warstwa lodu jest naprawdę cienka, ale to wystarczy, aby stracić panowanie nad pojazdem.
Imagine driving sixty, seventy miles per hour, and then all of a sudden you catch in front of you vehicles that are stopped.
Załóżmy, że jedziecie ponad sto kilometrów na godzinę, gdy nagle wszystkie auta przed wami stają.
You start braking, they're not braking.
Zaczynacie hamować, ale nic z tego, bo suniecie po lodzie i nie możecie się zatrzymać.
You just keep sliding. And you slide right into that, and you become a part of it.
W karambolu ucierpiały sto trzydzieści trzy pojazdy. Zginęło sześć osób, a zostało rannych trzydzieści sześć.
I refer to it sometimes as the invisible killer.
Gołoledź to niewidzialny zabójca.
In this situation, many drivers were caught completely unprepared.
W tym przypadku kierowcy zupełnie się jej nie spodziewali.